Dzień dobry. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć tak króciutko o laserze frakcyjnym. Zaczął się sezon laserowy, jesień, zima, wczesna wiosna, jest to idealna pora dla właśnie laseroterapii. I coraz więcej z Was pyta nas właśnie, czym jest ten laser frakcyjny, co nim można poprawić, jakie są wskazania i jakie są przeciwwskazania. No to ja już Wam opowiadam. Laser frakcyjny według mnie jest to jedno z najważniejszych urządzeń w gabinecie medycyny estetycznej. Dzięki laserowi możemy poradzić sobie z takimi problemami jak wiotkość skóry, szczególnie w okolicy oczu, brak elastyczności skóry na twarzy, szyi, dekolcie. Możemy poprawić blizny wszelkiego rodzaju, nawet te potrądzikowe. Możemy też uporać się z rozstępami na piersiach, na brzuchu, na pośladku. Często z zabiegów laserowych korzystają u nas panie i panowie, którzy mają problem z rozszerzonymi porami, na przykład na twarzy, na nosie i nie potrafią żadnymi innymi metodami sobie z tymi porami poradzić. Jakie są przeciwwskazania do zastosowania zabiegów laserowych? No, przede wszystkim ciąża i karmienie piersią, jak chyba w większości. Drugim takim przeciwwskazaniem jest aktywny stan zapalny w miejscu zabiegowym. Jeżeli macie czynną, aktywną opryszczkę, też nie wykonujemy tego zabiegu. Bardzo ważne jest to, jakie leki i jakie zioła przyjmujecie przed zabiegiem, ponieważ część z leków i część ziół, na przykład dziurawiec, jest fotouczulająca, czyli jeżeli nie przyznacie mi się, że pijecie od kilku tygodni dziurawiec, to po zabiegu mogą wystąpić u Was na przykład plamy przebarwieniowe. No, pytanie, czy warto zatajać takie informacje. Kolejnym takim przeciwwskazaniem są choroby tkanki łącznej, jak kolagenozy, nieprawidłowe gojenie się skóry. Jeżeli kiedyś miałyście ranę i ta rana goiła się nieprawidłowo, utworzył się koloid, no to przy zabiegach laserowych laserem CO2 trzeba bardzo uważać. Jak wygląda okres pozabiegowy? No to ja Wam powiem, nie wygląda się zbyt ciekawie po zabiegu laserowym. Twarz jest zaczerwieniona, twarz jest spuchnięta, taki okres gojenia trwa 7 dni. Miałam również pacjentki, którym ten obrzęk i to zaczerwienienie utrzymywało się aż 14 dni.
Po samym zabiegu dostajecie dokładne zalecenia, między innymi stosowanie specjalnych preparatów przyspieszających gojenie. Głównym zaleceniem jest również fotoprotekcja, czyli jak już mamy twarz wygojoną przez kilka tygodni, mówi się nawet, że do 3 miesięcy, należy bardzo z dużą pieczołowitością nakładać na twarz kremy z wysokimi filtrami UVA i UVB. No i pytanie, po co to wszystko? No po to, żeby mieć gładszą skórę, bardziej napiętą, pozbawioną zmarszczek, z wypłyconymi bliznami potrądzikowymi i na przykład bez rozstępów. Szczerze polecam, obserwujcie też nasze social media, Ordon Beauty Center. Na pewno dostaniecie tam dużo innych ciekawych informacji. Do zobaczenia.